Cześć kochani, dzisiaj będzie kurczak. Wszystko bez kości, bez skóry. To są takie podudzia i jedna pierś. Teraz muszę sobie to przygotować. Troszkę odkroję te tłuszczyki. Będzie w kremowym sosie pieczarkowym. Mamy dwie puszeczki kremowego sosu pieczarkowego. I za chwilkę. Najpierw przygotuję mięso. Kochani, to jest nasz sosik z tych puszeczek. Teraz na każdą puszeczkę dodajemy puszeczkę wody. Daję gorącą wodę. Ale nie jest za bardzo słone, dlatego mięso delikatnie posolę. Tam delikatnie soli na mięsko. W miarę tak o, troszkę tłuszczyku zostało, to nic. Tylko delikatnie posolimy i pieprz. Robimy dzisiaj więcej tego mięska, bo na dwa dni. Jutro będziemy pilnować wnusia, nie będzie czasu gotować. No i to wszystko z przypraw. Teraz tą wodę wlewam do tego sosu. Wymieszam. Zostało z tego kremu. Tak, obydwie puszki. Będzie szybko i smacznie. Wszystko wymieszamy i jeszcze dodamy troszkę pieczarek i cebulki do tego. Ja od razu dodam pieczareczki i trochę cebulki. I wszystko teraz muszę to wymieszać i zaleję tym kurczaka. Dobrze, muszę to wymieszać. Kochani, wszystko jeszcze tą rózgą sobie wymieszałam i tak jak leci, zalewamy nasze mięsko. I będziemy piekli co najmniej godzinkę. W temperaturze sto dziewięćdziesiąt stopni. Wszystko zalane, bez przykrycia. A potem odparuje troszkę i tak się zagęści i będzie pysznie. I do pieca. Tak gdzieś za jakieś czterdzieści minut sprawdzę. Kochani, minęło czterdzieści minut. Tak wygląda nasz kurczak. Zobaczę, sprawdzę, czy się nie przykleił. Nie, elegancko. Zwiększam temperaturę teraz do dwustu stopni, bo musimy odparować troszkę te płyny. I jeszcze pieczemy. A, dwadzieścia trzydzieści minut. Na dwieście stopni. Musimy odparować. Pięknie wygląda, pachnie pięknie, pysznie. I z powrotem do pieca. A tutaj się gotują ziemniaczki. Będą puree.
Kochani, oto nasz kurczak piekł się godzinę. Sprawdzam. O nie, już sosik zgęstniał. Już jest dobry. Już jest fajny. Tak, tak, wszystko zgęstniało. Dużo jest sosiku, fajnie. Będzie do ziemniaczków. Hmm. Nie podpiekamy go, bo można podpiec, jeszcze dać na górną grzałkę i tak podpiec delikatnie, ale ja nie chcę. Ja chcę taki delikatny, jaki jest. Zalewam jeszcze sosem. I tak jak u nas zawsze musi być do tego troszeczkę serka. Na sam koniec właśnie troszkę twardego serka. Tak delikatnie. Mm, ale pachnie, pachnie, prawda?
Pachnie, pachnie, tylko ja nie chcę się za dużo odzywać, bo tam są takie ciekawe istoty, które mnie nie lubią, mojego głosu.
Tak? Ktoś ci pisał?
Ja piszę od czasu do czasu, dlatego nie chcę gadać.
O, to nie muszą słuchać, jak nie lubią, prawda?
No też prawda. A ja lubię czasem pogadać.
I posypujemy pietruszeczką.
Kochani, jak nie, nie lubicie mojego głosu, to napiszcie.
No to wyłączcie sobie głos. I są napisy, można tylko napisy oglądać, a głos można wyłączyć.
O, tak, tak. Jak naciśniecie na C C, takie pod spodem, to można sobie słuchać w każdym języku.
I głos wyłączyć.
Znaczy czytać.
Lub w ogóle głos wyłączyć. Smacznego, kochani, nasz obiadek gotowy. Za chwilkę sobie będziemy jedli z ziemniaczkami i surówką z kapusty.
Kochani, ci co nas lubią, dziękujemy wam bardzo. I tym, co nas nie lubią, też im dziękujemy bardzo.
Na razie, kochani.
Za oglądanie.
Do następnego.
Trzymajcie się.